Rysuję flagi z pamięci. Hej, ja jestem Joker i witam was w kolejnym odcinku z rysowania flag z pamięci. Ostatni odcinek odebraliście naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie. Nie będę ukrywał, że trochę mnie to szokuje, ponieważ nie było mnie naprawdę długo na YouTubie. Jestem wam za to naprawdę bardzo wdzięczny. I teraz jeszcze tylko chwila ogłoszeń parafialnych. Jak widzicie, poprzedni odcinek pojawił się we wtorek, ten również pojawia się we wtorek, co oznacza, że odcinki na tym kanale właśnie będą pojawiać się we wtorki co tydzień. A teraz przejdźmy już do odcinka. A więc tak, zasady znacie, ja teraz klikam i losuje mi się kraj, którego flagi następnie muszę narysować z pamięci, a potem porównać ją do oryginalnej flagi. Więc trzy, dwa, jeden. Wylosowane państwo to Chiny. Chyba nie będzie to za trudne. Okej, a więc myślę, że tę flagę zna każdy. Jest ona po prostu czerwona i ma tutaj raz, dwa i cztery. Teraz te gwiazdki wypełnimy i tak moim zdaniem wygląda flaga Chin. Sprawdźmy teraz, jak wygląda ona naprawdę. Okej, więc flaga ta wygląda w taki sposób. I osobiście uważam, że mogę sobie przyznać zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta. Okej, a więc czas wylosować drugą flagę. A więc flaga, którą mam do narysowania, to flaga Rosji. Będzie to łatwe. Więc tak, po pierwsze pasek czerwony, pasek niebieski. I to jest, moi drodzy, flaga Rosji. Tak, tylko dla formalności pokazuję wam, że mam rację. Dostaję oczywiście za to punkt. A więc czas teraz wylosować trzecią flagę dzisiejszego odcinka. Flagą, którą mam do narysowania, jest Macedonia Północna. Okej, a więc co pamiętam o Macedonii Północnej? Jest to flaga na pewno czerwona. Na środku ma ona takie kółko. I od tego kółka teraz idą po prostu paski. Okej, także uważam, że flaga ta wygląda mniej więcej tak. Sprawdźmy teraz, jak ona wygląda naprawdę. Ojej, szczerze zapamiętałem ją trochę inaczej. Um, nie wiem, co mam z tym faktem zrobić, ponieważ moja flaga nie do końca wygląda jak to. Myślę, że mogę sobie dać jakieś pół punkta. Także wylosujmy czwartą dzisiejszą flagę. Ukraina. <laughs> Śmiesznie, mamy same łatwe flagi dzisiaj. Myślę, że tej flagi nie muszę przedstawiać nikomu, zwłaszcza w ostatnich czasach. W każdym razie flaga jest już skończona. Dla formalności oto potwierdzenie. Oczywiście punkt wpada na moje konto. Więc czas na piątą i ostatnią dzisiejszą flagę.
Naszą dzisiejszą piątą flagą jest Izrael. Myślę osobiście, że to nie będzie jakieś bardzo trudne, to znaczy coś takiego. Wziąć teraz ten kształt. Nie, to nie będzie ten kształt. Tutaj jeden trójkąt. Teraz wziąć identyczny, obrócić go w pionie. I to jest flaga Izraelu. O, jak tak widzę, zapomniałem o tych tutaj paskach białych. W takim razie nie dostaję całego punktu. Powiedzmy, że dostanę tylko zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta. Okej, a więc dzięki wielkie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Pamiętajcie, aby dać mi o tym znać w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz powiedzcie, czy chcecie więcej takiego kontentu. Cześć!